Status quo. Nie ma zakładów, ponieważ zostały sprywatyzowane, zostały wyprzedane. Czyli zostali sprowadzeni, yy, jak to się fajnie nazywa, inwestorzy zagraniczni. I do, dopóki inwestorzy zagraniczni mają tutaj interes, będą tutaj pracowali. Tyle tylko, że wiecie Państwo, kiedy my zaczniemy żądać takiego poziomu życia, jak jest na Zachodzie, we Francji, w Niemczech, w, w krajach, skąd są inwestorzy, oni po prostu zwiną ten interes i zabiorą go stąd. I, i co wtedy? Siejemy marchewkę? Polskiego przemysłu już nie ma. To, co zostało, jeszcze pan Tusk próbuje, próbuje wyprzedawać. Proszę mi wybaczyć kolokwializm. Pan Tusk może swoje gacie sprzedawać, a nie coś, co nie on zrobi. Te zakłady, które jeszcze nam zostały, robili nasi przodkowie, ażeby one służyły im i nam, ich dzieciom. Powtarzam, jeśli odejdą stąd inwestorzy, będziemy nikim, niczym. Dziękuję.
Promienny dziś wiedzie nas na bój, na trud. Czy się trud, gdy związek nasz bratni ogarnie ludzki ród. Nasz stan krwawy skończy się trud, gdy związek nasz bratni ogarnie ludzki ród.